Siemanko widzowie, z tej strony MatixuYT będziemy nagrywać dzisiaj yy, pierwszy odcinek z bedów. Jak widzicie, jesteśmy na Mineplay. Sobie zagramy czwóreczki. Jedno, yy, jedno albo nie czwóreczki, tylko może solówki. Zagram sobie solówki i sobie tak z jedną rękę na rozgrzewkę. Mm, kamienie. Na teksturpaku takim właśnie gram sobie fomi. Jak tam powiecie? No dobra, jesteśmy zieloni, u nas jest Vertix i czerwony to jest Banderkeril. Nie no, spoko. Spoko. Budujemy sobie łóżeczko i lecimy do żółtego. Z jedną rękę albo dwie sobie na przegramy. Nie wiem, co tam ty typeczek robi. Ale wytyfy. O, tam już czerwony leci, to zaraz może do mnie będzie lecieć. Polecimy sobie zniszczyć łóżeczko żółtemu. Sorry, żółty, jak ci zniszczę łóżko. Tylko, że... Siema, siema. Zniszczyliśmy łóżeczko. O, gdzie? Typie, ty nie masz do mnie podjazdu. Ty nie wiesz, z kim zadzierasz. Dobra, cofka. Bierzemy mu piecyk. I pa. O, widać agresor i cheater. Cheater, fajnie, że cheater jest na arence. To mamy już po arenie. Czyli zagramy sobie jeszcze jedną.
Może go rozwalimy, ale cheater. Też cheaterami. Fajnie, że cheater po pierwszej arenie. Albo wy to ocenicie, czy to cheater, czy nie. Ale chyba tak. Będziemy doskami się rzucamy fireballami. No was nie obrażę, tylko ja. Jak tam gdzie ten, ten zielony? Żółty znaczy, ja jestem zielony, sorry. Bo oni się tam klepią. Dobra, to ja sobie i lecę. Elo. Dobra, polecimy na te diamenty. Powiedzcie, czy byście chcieli cheatowanie na Mineplayu. Żeby może kiedyś zrobimy, ale to nie prędko. Jakiś kilowrze. Oczywiście nie na głównym koncie X D. Mamy już tego Sharpixa, Fireballa. Dobra, możemy lecieć. Czy chcecie jeszcze z jakichś yy, jakichś takich odcinków jakby poradniki, jak zbudować ładny domek? No sobie już lecimy. O kurde, no to dedam. Dobra, ostatni. Lecimy jeszcze na jedną arenkę. Nie wiem, o której to nagrywam, ale to chyba nagrywam o dziewiątej. Leci gdzieś tak o dziesiątej. Dobra, szybko, moja ulubiona mapa. Dobra, szybciej. Nie wiem, czy zagram tam, tą drugą, tą drugą. Ja zrobię cięcie teraz, żeby to się rozpoczęła ta arena i widzimy, widzimy się w arenie. Już się widzimy na arence. Siemanko. O nie, jestem żółty. O, Jaś koło mnie jest. Jak fajnie. Może jakiś nubek to jest. Jakiś prokol.
Ten, co mnie wyzywa od Wojanów. Ja nie wolę. Kto lubi Wojana, ten napisze w komentarzu. Napiszcie serię, czy chcecie mieć z Bedwarsów. Rozwalimy go sobie. Mała ucieczka. O mnie. Dobra, kupujemy mieczyk i lecimy do niego. Dobra, rozwalamy malutkiego. Dobra, pyk, pyk, pyk. I dobrze też się klepie, a nie powiem, że nie. O no. O nie, leci do mnie. <laughs> Ale fajne, ale jestem nubem. No, on też. Jak fajnie. Baby Yoda. Baby Yoda. Lecimy z Baby Yodą. Uderzymy sobie i polecimy na diaksy, kupimy Sharpixona i polecimy. O kurde, co się dzieje? Shifta mi nie zalicza X D. <clears throat> O nie, zaraz do mnie będzie lecieć. Jestem nubem z bedy. Ja że nubem, tylko niedawno co wstałem X D. O, ale spad X D. Ale mu współczuję. By miał jakiegoś killa tam. Może rozwalonego beda. O nie, znowu zaraz przeleci. Napalony trzy dupy. Sobie to, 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 to. Tak. I to mój taki stafik na rękę. Szarpik, żelazny set, firebole. Noż kurde, nie No. To widzowie, przegrana arena. G G, normalnie. Myślałem, że wygramy, ale nie wygramy jednak.